ADRAsoft prezentuje. To będzie porada o tym, jak ustawić stałą wartość pamięci podręcznej. W starszych systemach typu XP i wcześniejszych to bardzo dobrze wpływało na wydajność systemu. W moim przypadku tutaj na Viście też poprawia to wydajność. Są to już jakieś może niewielkie wartości, jeżeli chodziłoby o testowanie, ale zawsze jest to pomocna zmiana. I chciałem Wam pokazać, jak to zrobić. Tutaj teraz prawym przyciskiem klikamy na mój komputer, wchodzimy we właściwości. Tutaj wybieramy zaawansowane ustawienia systemu, zatwierdzamy i na zakładce zaawansowane wchodzimy tutaj tą pierwszą od góry, tak, i tutaj mamy zaawansowane. Tutaj wybieramy, czy dla programów, czy dla usług działających w tle. Domyślnie jest to użycie procesora dla programów. Tutaj mamy właśnie tą pamięć systemową. Klikamy na zmień i tu mamy nieaktywne opcje, ale po odznaczeniu automatycznego przydzielania wszystko nam się pojawia. Zaznaczamy rozmiar niestandardowy i kiedyś zawsze ustawiano w przypadku systemów XP, jak się ma mniej pamięci RAM, czterokrotną wartość pamięci, czyli jak się miało pamięci 1 giga, to się ustawiało na 4 i tak dalej. Tak było na wszystkich tych starszych systemach. Ja u siebie nie musiałbym wielkiej wartości, ale powiedzmy mam 4 giga RAMu, no można sobie pozwolić. 4000 to będzie 12 000 megabajtów. Chodzi o to, żeby ten rozmiar był równy jako początkowy i maksymalny.
żeby system nie tracił czasu na zmianę rozmiaru. I już teraz wszystko będzie nam działać sprawniej. Te zmiany są wprowadzane po ponownym uruchomieniu komputera. Można sobie przetestować, zobaczyć. Jeżeli nie, to wrócić do wcześniejszych ustawień, ale na tych wcześniejszych systemach, jeżeli mamy mniej pamięci, to zawsze pozytywnie to wpłynie na pracę komputera.